Witam Was bardzo serdecznie na pierwszym wideo szkoleniu z podstaw programowania Arduino. Nazywam się Szymon i jestem opiekunem FabLabu w Bielsku Białej. W pierwszej części wyjaśnię, czym jest Arduino, w jaki sposób się programuje oraz wgrywa programy. Arduino jest platformą open source do nauki programowania mikrokontrolerów. Powstała, aby ułatwić osobom początkującym pierwsze kroki. Z czasem, dzięki swojej prostocie użytkowania, stała się bardzo popularna i często wykorzystana przez hobbystów i profesjonalistów. Przejdźmy teraz do omówienia płytek uruchomieniowych. Platforma Arduino posiada ich wiele, różniących się od siebie parametrami oraz zastosowaniem. Najbardziej popularnym modelem dla początkujących osób jest Arduino Uno. Wyraźne oznaczenia ułatwiają pracę, a dzięki wbudowanemu programatorowi wystarczy podłączyć ją do komputera za pomocą kabla USB. Dodatkowo układ złącz pozwala na podłączenie gotowych rozszerzeń dostępnych na rynku. Z dodatkowych informacji, mikrokontroler to Atmega 328, który posiada w sobie pamięć RAM, Flash oraz EEPROM, działający na logice 5 V. Płytka posiada 14 cyfrowych portów wejścia-wyjścia, w tym 6 portów typu PWM oraz 6 wyjść analogowych. Każdy z portów posiada nazwę, która określa go w programie. Obsługuje interfejsy komunikacyjne UART, SPI oraz I2C. Wbudowaną diodę LED połączoną z pinem 13. Złącze USB do połączenia z komputerem. Przycisk Reset do restartowania układu. Zasilana może być z portu USB lub złącza DC o napięciu od 7 do 12 V. Na płytce zostały wyprowadzone złącza zasilania 5 oraz 3,3 V dla użytkownika. Przejdźmy teraz do środowiska programistycznego, w którym będziemy pisać programy dla mikrokontrolera. Użyjemy najbardziej podstawowego, czyli Arduino IDE, gotowe narzędzie od producenta płytek. Można je pobrać dla dowolnej platformy ze strony arduino.cc lub w przypadku Windowsa sklepu Microsoft. Uruchommy teraz program Arduino IDE. W zakładce Plik mamy podstawowe otwieranie i zapisywanie projektu, ale także listę przykładowych programów wbudowanych w środowisko lub zainstalowanych bibliotek. Kolejną ważną zakładką są narzędzia. W tej sekcji przed kompilacją i wgraniem programu należy określić, na jaki model płytki będziemy wgrywali nasz program oraz pod jakim portem się ona znajduje. Czasem trzeba też określić rodzaj procesora lub jego taktowanie. Podłączamy teraz płytkę Arduino Uno do komputera.
Upewniamy się, że wybrana płytka to Arduino Uno. Następnie port, w tym przypadku jest to port COM3, może być inny. Dla ułatwienia jest on opisany. Kolejnymi ważnymi przyciskami są zweryfikuj i wgraj. Zweryfikuj sprawdza tylko poprawność napisanego kodu, bez wgrywania go na płytkę, natomiast przycisk wgraj najpierw go sprawdza, kompiluje i wgrywa program na płytkę. Po prawej stronie znajduje się przycisk monitora portu szeregowego, który omówimy w następnych częściach szkolenia. Wgramy teraz pierwszy program. Wykorzystamy gotowy program z przykładów o nazwie Blink. Jego zadaniem jest migotanie wbudowaną diodą LED w sekundowych odstępach czasu. Szara część programu to komentarze kodu. Następnie mamy funkcję setup. Jest ona wykonana tylko raz podczas startu programu. Umieszczamy tam polecenia, które muszą zostać wykonane tylko raz. W tym przypadku polecenie ustawienia trybu działania pinu. W nawiasach określamy jego nazwę, w tym przypadku jest to LED built-in, czyli wbudowana dioda, którą można określić jako pin 13. Następnie po przecinku określamy, czy ma być on pinem wejściowym czy wyjściowym. Jeśli chcemy sterować diodą, musimy ustawić na tryb wyjściowy, czyli output. Przechodzimy teraz do funkcji loop. Jest ona główną pętlą programu, powtarzaną w nieskończoność aż do zaniku zasilania lub restartu płytki. W poleceniu Digital Write podajemy nazwę pinu oraz stan, na jaki ma zostać on ustawiony. Stan high zapali diodę, natomiast low ją gasi. Polecenie delay wstrzymuje wykonywanie programu przez podany czas w milisekundach. 1000 milisekund oznacza, że program przez sekundę zaczeka przed wykonaniem następnej instrukcji. W tym przypadku zapali i zgasi diodę w sekundowych odstępach czasu. Wgrajmy teraz program na płytkę. Klikamy przycisk Wgraj i czekamy na załadowanie. Na spodzie programu powinien pojawić się komunikat Wgrywanie zakończone. Zobaczmy, jak zachowuje się płytka. Jak widać, wbudowana dioda LED zapala się i gaśnie co sekundę. Zmodyfikujmy lekko program, zmniejszając odstęp czasu na 100 milisekund. Dioda powinna migać znacznie szybciej. Klikamy Wgraj i czekamy na potwierdzenie. Teraz zobaczmy na płytkę. Po naszej zmianie dioda miga dużo szybciej. Dziękuję za oglądnięcie pierwszej części wideo szkoleń z podstaw programowania Arduino. Wszystkie potrzebne linki załączę pod filmem. W kolejnych poznamy pozostałe funkcje i możliwości Arduino. Zachęcam do oglądania kolejnych filmów oraz odwiedzenia nas na Facebooku oraz strony fablab24.pl.